Chciałbym tylko dodać na początek, że ten odcinek w żadnym stopniu nie jest sponsorowany przez jakąkolwiek pączkarnię czy cukiernię, bo teraz dużo tych jedzeniowych kontentów wygląda w ten sposób, że opłacają jakiegoś fornala czy innego gagatka i potem mówi, że wszystko dobre, wszystko pyszniutkie, wszystko mu smakuje, to by zrobił lepiej ewentualnie, ale wiecie, to mydlą oczy, więc ja gwarantuję wam w stu procentach, że przez żadną cukiernię nie jestem opłacony. Bardzo suchy i mało też czuć, czuć w ogóle słodkość przez ten cukier puder. W sensie, no w ogóle nie jest słodki, to smakuje jak taka bułka, stary, cynamonka. Marmolada najklasyczniejsza jaka jest, słuchajcie, smakuje jak każda inna, słodziutka, elegancka, ale popatrzcie, tu już jej w ogóle praktycznie nie ma, to już jest wszystko. To jest tragiczne, w sensie fajnie, że był najtańszy i w ogóle, natomiast no ogólnie ten pączek był bardzo średni. Tak naprawdę, no jest coś, ale gość upalał Corollę na bank służbowa. Tutaj widać, że lukier wbijany był, także tutaj się wgryziemy. Uwaga, znaczy nie lukier, tylko marmolada. <laughs> Ekspert, ekspert kulinarny. No i to smakuje jeden do jeden jak z Lidla albo z Biedronki, naprawdę wam mówię. Ten pączek zdecydowanie zdeklasował rywali i daje mu dziewięć na dziesięć, bo zawsze musi być jakaś furtka na poprawkę, wiadomo, nie?